Cześć, siemanko, witajcie już w kolejnym odcinku P Minecraft P E jeden kropka pięć kropka zero. I teraz możecie zobaczyć, że jest progres, mam nether i tak dalej. Jak mi się nudziło, to stworzyłem nether, trochę pokopałem i tak dalej. Teraz mam jeszcze kilo, cały enchant zrobiłem. Trochę długo go robiłem, ale warto, że już mam kilo z fortunką dwójką. I co się zbugowało się? Okej. Okay. Jaro. Wyzywam cię na pojedynek w budowaniu i nabijaniu poziomów i tak dalej. Wyzywam cię na Minecrafta. Kto ładniej zbuduje budynki i tak dalej. Wyzywam cię. Pod komentarzem masz napisać, że przyjąłeś to czy nie. Już do apelu do Jaro nie ma. I zaczynamy grać. Yy, tego, tej figury wielkiej yy, nie naprawiłem tych mieczy, że budulca nie ma. A teraz budulec zbieram na projekt, który będzie na... O, nie ma szał. Mało szał mam. Dobra, uciekam. Nie mam szał. No, nie mam. Bez sensu. O, tutaj kopałem. Boże, jak mało bloków. Tego.
Jak chcecie na modach możemy to nagrać, backpack moda mogę pobrać i spróbować pograć na backpack modzie, tylko jak będziecie chcieli. Teraz źle poszło. Do góry. I jak chcecie, to minimapę spróbuję pobrać lub backpack moda. I będziemy grali na back, backpack, backpack modzie lub na oryginalnym Minecrafcie. No, podpaliłem się. No, trochę pokopiemy, zrobię cięcie i wrócimy do domu. Bym szybciej wrócił do domu, do tych temów. I szczekają pieski. Glowstone mi nie będzie. To na pewno było gdzieś tu na górze. Ten kilof taki to kroi, że... O! To jeszcze te, te muszę wziąć. Ja głupi jestem. Ja jeszcze zbroję nie ulepszę, że nie mam na diamentową zbroję. Po co mam ulepszyć diamentową zbroję, która... Którą nawet nie będę używał teraz w tym etapie gry. Mogę jeszcze używać żelazną. Tak do połowy jeszcze budowania mogę jeszcze używać tego. No dobrze idę. Tam jest. Trzeba poszerzyć ten most. Ja często tu będę chodził. Jak chcecie, To pokażę, pokażę nawet i na nagraniu pokażę wam na nagraniu, jak go, dobra, pobrać. Jest. Zrobiłem taką klatkę. Pokażę wam, co się zmieniło w domu. Tak, tutaj jest portal. Idealny portal. Dobra. Tutaj się nic nie zmieniło. Tutaj się zmieniło enchant. Kowadło. Przepraszam. Grypa. Yy, tak, tutaj się nie zmieniło się coś. Tutaj się zmieniło, że jest auto przepy-, przep. Dobra. Okej, już się kończy. Ym, dobra, tyle wystarczy na pewno. Na kilka warstw. Ym, mm, tutaj już nie ma dwóch skrzynek, że musiałem przenieść je. I tutaj się też zmieniło, że guziczki tylko dodałem, żeby ozdob-, że mi się skraftowały niechcący. A, nic tu nie ma już. Tutaj się też nic nie zmieniło, że nie mam jeszcze surowców. W górze też się nic nie zmieniło. Tylko tam dodałem. Dobra. A pszenicę muszę zostawić. Zbieramy, zbieramy, żeby zrobić. Jezu, kraftowanie. Jeszcze jest bardzo mało tego bloków. Jest bardzo, bardzo mało tych bloków. Boże. Nam pół budynku będzie, nawet mniej. Dobra. Zmieniło, że dokończyłem ten most, który robiłem w tamtym odcinku i większą farmę zrobiłem. Prawie tam już do końca jest. Dróżkę zrobiłem. Albo na odcinku robiłem, nie pamiętam. Nie. Nie wiem, teraz chyba robiłem, albo nie było na odcinku. Muszę tą wodę usunąć. Tą wodospad gdzieś indziej przenosić. Nie zmieniłem. O.
Most wygląda tak. Tylko muszę jeszcze filary dodać. Tutaj część zrobiłem. I czekaj. Wełna, nie. Tutaj to. Tutaj te części wezmę. Tutaj. No, z tymi blokami już bym mógł coś zbudować, ale bym zmarnował. O, slaby tu są. Ale później to wykopię. No. Jeszcze znaki będą. I będzie... O, będzie tutaj taki sad. I każde drzewo będzie się nazywało jak będziecie chcieli. Napiszecie na niby w komentarzu, y, jakie drzewo, na niby dżunglowe i nazwę tego drzewa, jak będziecie się nazywać. To je zrobimy sad. Żadne drzewo nie będzie usunięte, albo będzie tylko przestawione. No, musimy pozbierać wełnę. Ja jeszcze się zmieniło, że pozbieram... A dziura tu jest, zapomniałem. Są dziury zrobione, zakosiłem i zrobiłem trochę owiec. E, o, spider, która ma wełnę, to niech podejdzie. Dobra, i tu mam takie przejście. Potem zrobię takie większe to, ale tak mi jest niepotrzebne. Wełny dziesięć, Boże święty. Na kawałeczek ściany. Dobra. Ym, pójdziemy jeszcze trochę pokopać. W neterze, w neterze to. Mam pusty tak mam. Yy, z zombie pigmenów wyleciał mi złoty miecz z zaklętym ogniem. Fajnie. Będę... No. Oj, Jezu. Dobra. Pójdziemy teraz. Musimy pozbierać budulec.
Dobra, mamy budulec. Czy już tam mam drogę? Mam. Dobra. Budulec się przyda. Tylko strzału nie widziałem, ale tam nie będę denerwował ich, to nie będzie źle. O, mały pigman. Tam, że coś tu jest. Oj, tam ogień. Nie. Yy, lecimy tutaj. Dobra, zapomniałem, że inwentarz się zostawia. Musiałem szybko to włączyć. Pauzę i włączyłem gamę. Ja się wystraszyłem. Nie widzieli, że na dole tego jest cała lawa. Jezu, zapomniałem. Zapomniało mi się, dobra. Dobra, tak nie kupię. Dobra, ym... Papa. Trochę się tu boję chodzić. Okej, budujemy. Tylko ja się boję trochę, że ktoś mnie zestrzeli. I znowu wracać i się wpisywać nie chce mi się. Okej, Jesteśmy blisko. Nie, to na ogień, prawie umarłem. Dobra. I na e, tym farcie najwięcej levela idzie. Okej. Okej. Gdzieś tam jedno było. O, tu dwa. Mhm. Ten projekt to będzie taki bardzo, bardzo duży, na tym prawie całą górę będzie. I pod ziemią jeszcze tam będzie. Podziemia, no, będą też. I ten projekt będzie bardzo, bardzo duży. Jaru nie będzie miał szans. A lag? Ja, lagi. Piekło mi nie laguje jak normalny świat.
Trochę więcej potrzebuję. Aha. Jedna ta warstwa. Okej. Mm-hmm. Ten pył też by mi się przydał na światło, ale... Okej. Boże, jak mało. Co to było? Ty. Chodź tu. No nie uciekaj, no! O. Ale walka z Ghastem. Chyba nazwę ten odcinek walka z Ghastem. Normalnie taka walka była, że Jezu święty. Ten odcinek trochę dłuższy, będzie trzydziestominutowy, że zbieranie surowców i tak dalej. No. Nie wiedziałem, że Ghast podleci tak blisko. Dobra, trochę glowstone'a pozbieram.
Trzeba poszukać jakiegoś... Aha. To jest trochę krótszy będzie odcinek. Myślałem, że jeszcze trochę pozwiedzamy, ale... Po, pokraftujemy, powyrzucamy itemki. Okej. Dobra. Co mamy? A, tyle. No. Pójdziemy jeszcze to zostawić i się pożegnamy. No. O, jeszcze pię- dwa muchomorki mam, dobra. No, muchomorki i tak dalej. Dziś może będą dwa odcinki. Um, ja tam nie będzie dwóch. Jeszcze tam na górze będą takie dwa posągi, ale innych materiałów. Jak mi się uda pozbierać te materiały. Eee. Dobra, y, to tutaj to szło. Jeszcze trochę powyrównamy to. To już nie trzeba. Trochę pokopiemy. Dobra, ten pasek będzie taki rozdzielający. Mogę wam tylko podpowiedzieć, że to będzie inna kraina.
No, pozbieraliśmy trochę glifów, od dziury. Dosypiemy. Tak zrobimy, będziemy wiedzieć. Jest granica. Dobra. Dobra, to tak weźmiemy. Dobra. Tylko nam się chyba coś tutaj zrobić. Tu, tu, tu. Mhm. Następny odcinek Minecraft na telefony. Jeszcze jeden stek. Boże, tego też będę musiał mieć dużo. Dobra. Tyle wystarczy na start. Już taka nie ma. Boże, ile... No, tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Patrzcie, położyłem tylko rogi, to wypełniłem i to wypełniłem i taka już nie ma. Boże, ile ja musiałbym kobla zbierać. No, będę musiał zbierać kobla pełno.
A zaraz będziemy kończyć. Trochę dłuższy ten odcinek będzie. Ale po nim może będzie kolejny ten odcinek z Minecrafta. Jak buduję. Pierw chyba zrobię tę przerwę, żeby kobla pozbierać. No. Wezmę te dwadzieścia trzy bloki, postawię gdzieś tu. Tutaj będzie wniesienie. Okej. Dobra. Tylko przypomnę, ja walczyć na budowanie Minecraft Pocket Edition, to możesz przegrać. Ten projekt będzie taki duży jak twoje ego. <laughs> Dobra, żarty na bok. To następny odcinek będzie może po tym odcinku i będzie luzik, arbuzik i tak dalej. No. Yy, następny odcinek będzie po tym i będzie odcinek, jak będę tu wyrównywał i budował. Chyba jakoś tam dotąd zrobimy tam placyk. Yy, a tamta góra będzie już, będzie fajna. Mam już projekt. To mm, na razie, cześć.